Szanowni Państwo, kryzys cenowy na rynkach energii, pandemia koronawirusa, szalejąca inflacja czy wojna na Ukrainie to czynniki, które znacznie utrudniły prowadzenie w Polsce działalności gospodarczej. Z tego tytułu rządzący za jeden z głównych celów obrać powinni sobie stymulowanie wzrostu gospodarczego. Fundamentalną rolę ma w tym kontekście nowocześnie pojmowany patriotyzm gospodarczy. Dlatego właśnie Związek Przedsiębiorców i Pracodawców uruchomił nową kampanię Biznes dla Polski, Polska dla biznesu. Podatki, inwestycje, sfera wyborów konsumenckich czy regulacje to te elementy, na których będziemy chcieli skupić szczególną uwagę w ramach naszego nowego projektu. Każdemu z głównych bloków tematycznych towarzyszyć będzie dedykowany raport stanowiący z jednej strony diagnozę obecnego stanu rzeczy, z drugiej zaś zawierający propozycje rozwiązań pozwalających na krzewienie nowocześnie pojmowanego patriotyzmu gospodarczego. Biznes dla Polski, Polska dla biznesu. Mamy wspólny cel.